Siemano, z tej strony Metrix, witam w kolejnym odcinku z Uszgorem.
Witam.
I właśnie jest info...
Ej, bo jest problem. A, dobra. Bo mi wyskoczył you are unable to join this game. The server is full.
Tak, tak samo miałem, tak samo, ale już nie jest full, bo gramy na mapie yy, Grzyb.
Nie wiem.
Także jest. Jedna z najlepszych map. Dzisiaj pierwsza giera, więc mam nadzieję, że win. Dopiero co odpaliśmy komputer, więc...
No jak zawsze.
<laughs> No, w sumie tak. Dawaj, teraz się nie wyjebać. Jak, Pol jak Polacy.
No jest, ja w myszkę nie trafiam.
Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, oj, spóźniony. Teraz to już po ptokach.
No, spóźniony. Nadrobię to.
Nie, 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 nie. Uwaga, buduje się. Bokiem będzie chciał. Spokojnie. Dobrze.
Wywalił się, wywalił się.
Dobrze. Oj, słaby. Słaby jest.
Super.
Elegancko, no i robimy to co zawsze, no. Schemat gry, jak zawsze.
Idź na jedne diamenty, ja idę na drugie diamenty.
Okej. Tylko tak. Yy, no dobra, niech będzie.
Mam jeszcze wyjaśnić yy, gości na, na diamentach. Jednych, drugich. To są żółci. Żółci żyją niestety. Żółci się piorą z pingami. Pinki też mają łóżko, więc jest sytuacja bardzo fajna. A tu mamy przejście. No dobra, że się będzie szło, ale chuj.
No. Tu też mogę zrobić przejście, no.
Dobra, już walić to. Kurde, ktoś... A nie, może nie, bo po prostu się bugują emeraldy. I po bokach się respią. Nikogo na środku nie było.
I dobrze.
Ty? Tak, metry myszarzy.
To ja się buduję do ich diaksów.
W porządku. Ej, pomóż zielony, za tobą, za tobą.
Dobra, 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 spoko.
Pomóż.
Spoko, spoko, jestem.
Ej, on jest mocny.
Spoko, dawaj go we dwóch. Kurwa, faktycznie.
Super.
O kurde, żółty tu jest, ja pierdolę.
Kurde, to ciężko nie... Ej, pomóż zielony!
No właśnie nie mo... No dobra, ale ja mam też żółtego. Nie dasz rady. Uciekaj, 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 uciekaj.
Postawiłem mu blok, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Ej, bo to jest żółty.
Ja też mam. Ja, ale, ale ma zasięg. Spierdalamy. Ty spierdalaj.
Zostaw. Zostawił.
Kurwa, mnie zajebał. Ale ma zasięg jebaniec.
Goni mnie?
Nie wiem. Tak, goni cię. Spokojnie, spokojnie. Kurde. Dobrze.
Tu się.
Kurde, no nie!
Spokojnie.
Nie trafiłem go.
Nie złotych, naszych sąsiadów raczej, wiesz?
Ta, lecimy.
No to na razie leci, ja chwilę jeszcze poczekam.
Lecą we dwóch. Przypał. Jeden spadł. Kurwa, no nie, no patrz, jakieś potki w ogóle, no.
Kurwa mać. No kurwa, on skacze jak popierdolony, no.
Kto kupuje potkę na początku meczu, kurwa?
Ej, dobra, bo jest... Je, jeden został u nich tylko. Jest jeden zielony. Są blue. Jest jeden yellow. Tylko że blue mają łóżko, spokojnie.
Spoko, damy radę, wszystko.
No. Idź na jedne diamenty, ja pójdę na drugie diamenty, wiesz?
No.
No i tutaj wygramy tak.
Tylko że yellow idzie. Nie, nie idzie, nie idzie.
U ciebie?
Nie, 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 nie.
Dobra. Spokojnie.
Trzeba się teraz ulepszyć na maksa.
Green też ma łóżko, ale jest jeden, więc na razie spokojnie. Osiem. Osiem. Osiem diamentów. Greeny nie mają łóżka. To jest niebieskich. Jakby niebiescy nie mieli, to bym się bardziej cieszył.
No.
W ogóle zero green jest napisane. Zamiast X to zero, okej. Nie wnikam.
No kurde, ja szedłem do blue, ale cofam, bo... Bo tu typ.
To dobrze, to dobrze.
O kurde.
Nie ma co samemu iść. Gdzie jesteś?
Na środku.
Na co ty czekasz, bo tak stoisz, widzę.
No, na emeralda.
Okej.
Chociaż jednego. Dobra, cofam.
Widziałem typa. Niebieski i żółty. Nie, nie, nie idziemy na walkę, nie idziemy na walkę, nie idziemy.
O kurde, on jest bardzo ulepszony. No.
Cof, cofamy.
Typ jest za bardzo ulepszony.
Nie goni. Ma- mamy emeraldowy piecyk poziomu pierwszego. Nie wiem, czy perełki chłop nie ma. Zaczynam się bać? Nie, chyba nie.
Musisz bardzo defensywnie grać, jak skurwysyn. Dobra, ja już mam miecz diamentowy.
Kurwo. Bartowska, pierdolona niebieska. Nie, niebieski się próbuje zbudować do naszej bazy lewej diamentów.
Brawo, kurde.
Postawiłem. W ogóle uderzyłem go, on tak, tak spadł, że, że... Tak został uderzony, że spadł na samą końcówkę wysepki.
Elegancko, kurde.
Nie, nie spadł niestety. A widzę, że poszedł po diamenty, okej. Uważaj tam.
<gasps> Ja pierdolę, prawie spadłem.
Masz... Trzymaj diamenty.
No dzięki, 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 bierz do ręki.
Emeraldy, emeraldy, dawaj.
Pyk, pyk. Hold and forge, sharpness, dobra. Żółty.
Możemy spróbować przejąć środek.
No.
Poczekaj, poczekaj. Nie idź sam na razie.
Dobra, on cofa i tak, i tak.
Dobra, no to lecimy.
O, blue widzę. Tu idzie. On jest słabszy.
Powiedzmy nie.
O kurde, ale bije! No nie no.
Cofaj się, no. To nie bij, nie bij, cofamy, drugi idzie. To są trzy strzały. Ten drugi jeden.
Cofamy, cofamy. Tam nie klep ich, bo będzie wpierdol ostry.
Nie ma? Drugi obity bardzo. trzy H P ma. jeden H P.
Plecy masz, plecy masz żółty. Spróbuj jakoś.
Kurde.
Ja tu jestem już u siebie.
Zabiłem, zabiłem. Nie, nie, cofamy.
Kurwa, tu się nie da przejść. Cofamy, cofamy, cofamy. Nie pierdol ich tam.
Dwóch niebieskich wyjaśniłem wtedy, nie?
Dobrze. No.
Więc... A nic nie dostałem, żadnego emeralda, nic. Ile?
Sześć.
Super. Ja pójdę po drugie.
Dobra. A muszę sobie coś kupić z emer... Nie, jeszcze nie.
Sześć diamentów.
Nice.
O kurde.
Idzie do nas.
<laughs>
Spierdalam. Typ jest ostry. Jest, idzie do nas, idzie do nas. Łucznik, łucznik!
Pamiętaj, że oni mogą mieć perełkę. Jeden sobie stoi.
Mogą, mogą.
Nie dostał. Kurde, brakuje jednego diamenta.
Perełka perełką, oni są słabsi. Zostaliśmy tylko na nich. Elegancko.
Tak?
Co?
No. Czeka na kolegę najprawdopodobniej.
Ta.
Dobra. Próbować można, może ma łuk. Idzie drugi.
Kurde, ciężko w chuj.
Kurde, strzału nie mam, dobrze, że zauważyłem. Idzie, idzie, idzie! Nie, to ty, dobra. Myślałem, że ty kupujesz za mną, czy coś.
No ale jest napięta sytuacja normalnie.
Może mieć, kurde, łuk.
Może ma łuk, no. Nie wiadomo.
No.
Ale w sumie, jak nie ma kewa ani miecza, to chyba nie ma łuku imo.
Jeden tam jest?
Ta. Było dwóch, ale drugi gdzieś poszedł, nie wiem.
No nie.
Uważaj, uważaj, spierdol, spierdol, spierdol!
Nie. Nie ma łuka. Lecimy. Co jest na to?
Dawaj, ale nie, on ma przewagę. Zniszczy nas. Dobra, lecimy, lecimy. Dobrze. Dobrze, ale żeś to zrobił, drugi jest tam. Lecimy, lecimy ostro.
Nie, nie. Na tego też?
Tak, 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 ostro, ostro jest.
Okej.
Lecimy ostro w chuj. Dobra,
Cztery emeraldy. Zbierz tam, ja tutaj jeszcze zbiorę z tych dwóch i uciekamy do bazy. Dwie sekundy, dwie sekundy, zostańmy jeszcze. Dobra, idzie jeden. Dostał! Nie wiem, czy nie spadł.
Nie spadł, nie spadł.
Nie spadł, nie spadł.
Ja mam dużo emeraldów, kurwa, jednego.
Tak?
No. Ale tu sześć jeszcze, ja pierdolę. Dobra, kup sobie kewa czy coś. Jakbym ci kupił, mógł kewa kupić, to bym ci kupił, ale...
Dobra, idź na diamenty.
Oj, oj, przypał mam. Kurwa, przypał ostry!
Go, jest daleko bardzo.
Łucznik. Kurde, oni szkują chyba. Ja pierdolę.
Dostał! M- mógł spaść.
Ale bije, no nie, no odjebany jest chyba. Nie, odjebany jest, o, obydwóch. Biją milion razy lepiej niż każdy inny, kurwa.
Kurwa. Ajajaj. Bo gdzie oni są?
Spoko. U siebie. Idą, na, na emeraldach jeden jest. Drugi idzie. Chcą cię zaatakować. No ale są odjebani, no. Blisko bardzo są, u siebie już.
Fajny antyknok.
No. Uważaj. Brawo. O kurde! Wyściekił. Jest w środku. Na shifcie dawaj.
Jest spadł!
Nie. Teraz! Brawo!
<laughs>
Fajnie jakbyś jakąś perełką do nich się tepnął i rozwalił. I będą szli do ciebie.
Mam perełkę. Ale w, po Emerald Upgrade jest chyba już ten, rozwalanie łóżek, nie?
No. Ale to i tak. Mają przewagę ostrą.
Muszę najlepszego prota zrobić.
Antynok.
siedem, siedem, czternaście. Jeszcze trochę.
Kurde, jakby zobaczyć, z czego nie mają ten, to się nie da. Gdzie ty jesteś? Ty tam jesteś, dobra. Brawo, ale ty jesteś łucznik, kurwa. O, on też ma łuk. O, ty kurwa.
Też ma łuk. Gdzie on jest?
Na środku.
A widzę go, no.
Ajajaj. No walka, kurde, <laughs> łuczników. Kto jest lepszym łucznikiem? Wow! Uszgor to tu chyba jest mistrzem. Fajnie jakbyś to zrobił po rozwaleniu łóżek, no dobra.
Drugi przynajmniej nie ma łu- ee... łuka, ale mógł sobie kupić.
Nie chodziło, żeby, kurde, łuka nie miał. Oni jeszcze kawa nie mają, więc też beka.
No. Bardzo im zależy na tym, żeby wyjaśnić cię i idą do ciebie, już są u ciebie praktycznie. Łuk. Ajajaj. Chyba go trafiłeś. Tylko ma antynoka, czy nie?
Nie, nie trafiłem go.
Spoko. Drugi idzie. Kurde. Brawo. Ale oni chcą cię bardzo wyjaśnić. W chuj cię chcą wyjaśnić. Brawo. Spac. Dobrze.
To.
Jesteś takim dobrym łucznikiem, że ja pierdolę. Ty co ścianę robi, kurde.
Teraz łóżka.
Uważaj, uważaj, uważaj! Oj, oj, już po tobie. Żartowałem.
dziesięć sekund, proszę państwa.
<laughs> Kurwa, jak ty to ugrasz, to ja to wrzucę na YouTube'a. W ogóle da się z perspektywy twoją?
O kurde, ty mówisz, że...
Nie da się.
Ty mówisz, że jestem nagrywany, no nie.
O kurde.
Stresik.
No nie, mogłem nie mówić. Ale presja musi być, Uszgor. Tylko nie spadnij.
Oj, moje serce.
Ale spoko. Ja nie mam, nie mam widzów, więc nie musisz się stresować.
No tak, o. Ciśnienie spadło. Niemożliwe, żeby oni mieli najlepszego prota w grze.
No i nadal się nie ulepszyli w ogóle. Zero kewa.
No debile.
O ty kurwo. No to już masz przypał. Spierdalaj, spierdalaj! <laughs> Wszystkie perełki.
Cztery perełki. Ja, ja, ja przytrzymałem zamiast rzucić jedną.
Tak, no widziałem to, to było bez... O nie! Brawo. Ty! Ty dał! Zrobisz? Ja pierdolę, kurwa! Co zrobił? Proszę państwa.
Ja, ja cztery perełki.
Ja widziałem to, ja widziałem to, jak raz, dwa, trzy, cztery.
Nie.
Zobacz to, zobaczymy na odcinku, ale nie, proszę państwa, Uszgor dostaje miano najlepszego łucznika i najlepszego ugrywacza Bedwarsów. Dziękuję wszystkim za uwagę i do następnego meczyka. Siemano!
I zobacz, co tu jest.